Od IV wieku, gdy chrześcijaństwo stało się religią władzy w Imperium Rzymskim, chrześcijanie zaczęli gnębić, męczyć, mordować, rabować i wyganiać intelektualistów pogańskich, odbierając prawo do wyznawania innych religii. Krwawo zwalczać tak zwaną herezję. Chrześcijanie dewastowali dorobek antyczny, publicznie palili książki, niszczyli świątynie, posągi, zmuszali ludzi do chrzczenia się. Chwali się tym już święty Łukasz w Dziejach Apostolskich, w których donosi z dumą, że w Efezie strach padł na wszystkich i wysławiano imię Pana Jezusa. Wielu z tych, co uprawiali magię, poznosiło księgi i paliło je wobec wszystkich. Wartość ich obliczono na 50 tysięcy denarów w srebrze. Tak potężnie rosło i umacniało się słowo pańskie, pisze święty Łukasz w Twoim Nowym Testamencie. Z chwilą, gdy chrześcijanie przejęli władzę w Imperium Rzymskim, strach padł na wszystkich ludzi Antyku, gdyż chrześcijanie przystąpili do rozprawy z ich dorobkiem, sposobem życia, tradycjami i przede wszystkim wiedzą. Paranoiczne nauczanie o piekle i demonach doprowadziło chrześcijan do przekonania, że wszystko, co jest niezgodne z nauczeniem Jezusa, pochodzi od szatana, od złego. Obowiązkiem chrześcijanina jest więc nie tylko zniszczyć, spalić, podeptać, ale po prostu zapomnieć. W całym cesarstwie powstały więc bojówki chrześcijańskie, które plądrowały, zastraszały, niszczyły i zmuszały ludzi Antyku do chrzczenia się. Jak to brzmi w naszych uszach? Bojówki chrześcijańskie. Tego w micie założycielskim chrześcijaństwa nie ma, prawda? Nikt nam tego na katechezie ani na historii nie opowiada. Nie! Bowiem mitem założycielskim chrześcijaństwa jest własna martyrologia, opowieść o świętych, którzy dla Jezusa dali się pociąć i rzucić lwom na pożarcie. I rzeczywiście, męczeństwo dla Boga to nie jest wymysł islamistów, to zdobycz chrześcijaństwa od pierwszych wieków. To chrześcijanie wmówili ciemnotom i miernotom ówczesnego świata, że śmierć dla Jezusa daje miejsce w niebie. Wmówili im też, że brud, smród, ubóstwo to największa cnota, a nauka, czytanie i mycie się to dominium szatana. Wszelka przyjemność jest grzechem. Wkrótce pustynie egipskie i tureckie zaroiły się od tak zwanych eremitów, czyli ludzi ciemnych i głupich, których jedynym osiągnięciem było wyczynowe uprawianie smutku, brudu i głodu. To wtedy zaistniał tak zwany Szymon, zwany Słupnikiem, którego chwałą było to, że stał na słupie i nie jadł.
Inne jego osiągnięcia polegały na tym, że na przykład krępował ciało sznurem, gęsto przetykanym cierniami, zamykał się w kamiennej cysternie na wodę, mieszkał w tak ciasnej pieczarze, że nie mógł się w niej rozprostować. Przykuł się do głazu kilkumetrowym łańcuchem. Oto jego dokonania. I takich wyczynowców były tysiące. Prześcigali się w wyczynowym cierpieniu. Spośród nich rekrutowano fanatycznych bojowników, którzy pod osłoną nocy niszczyli, palili, plądrowali pogański świat. Zasłynął wśród nich niejaki Szanute z Atripe, przeor Białego Klasztoru, niewykształcony prostak, który w swoim klasztorze rozbudował system terroru religijnego opartego na pełnej inwigilacji, karach cielesnych, ascezie i niewolniczej pracy. To on, tłumacząc się z jednego ze swoich okrutnych nocnych rajdów, wypowiedział słynne słowa, które mogą być mottem całej historii chrześcijaństwa. Nie istnieje zbrodnia dla tych, którzy mają Jezusa w sercu. Proszę bardzo. Antyk dał nam teatr, literaturę, poezję, w tym poezję erotyczną, jak u Wirgiliusza. Stworzył demokrację republikańską, podstawy sprawiedliwego systemu prawnego, publiczne łaźnie, sztukę publiczną, rozwój metropolii miejskich, oszałamiającą architekturę, podstawy administracji państwowej, tolerancję polityczną i religijną, rozwój sztuki, edukacji, biblioteki, filozofię, logikę, matematykę, geometrię, zręby astronomii i wiele innych spraw. Ludzie antyku byli blisko opracowania metody naukowej. Jeszcze chwila i rewolucja naukowa mogła się była rozpocząć. 1700 lat wcześniej niż się rozpoczęła. Już wtedy postulowano empiryzm, poznanie oparte na doświadczeniu. Sugerowano, że materia składa się z atomów. Opracowano pierwsze prawa fizyki. Chrześcijaństwo dokonało niemal całkowitego spustoszenia tych dokonań. Z pełną agresji i nienawiścią chrześcijanie wdeptali antyk w ziemię, w wyniku czego 90% dorobku, 90% dorobku uległo zatraceniu na zawsze. Wiele z tego, co dotarło do naszych czasów, zawdzięczamy Arabom. Co ciekawe, chrześcijaństwo uzyskało blask dopiero z renesansem, gdy antyk został ponownie dostrzeżony, a święty Tomasz zainteresował się Arystotelesem. 1000 lat później. Wielu pogańskich męczenników z IV wieku ma imiona. Najsłynniejszym imieniem jest Hypatia, filozofka i matematyczka, zamordowana w okrutny sposób na oczach gawiedzi w Aleksandrii.
Aleksandria jest w Egipcie. Egipt był wówczas częścią imperium, a Aleksandria stanowiła centrum intelektualne i kulturalne ówczesnego świata. Do czasu, kiedy przyszli chrześcijanie i zaczęli niszczyć. Jedną z największych tragedii było zniszczenie perły architektonicznej świata antycznego, czyli Serapejonu, świątyni egipskiego boga Serapisa. Doszło do tego w 391 roku z rozkazu chrześcijańskiego fanatyka biskupa Teofila. Za jego rządów chrześcijańskie bojówki profanowały pogańskie obiekty kultu religijnego, niszczono pogańskie świątynie i pomniki. Normalnie, prętami, młotami, grabiąc, paląc i srając na posadzki. Dosłownie. Przypomnijmy. Serapion był częścią kompleksu słynnej Biblioteki Aleksandryjskiej, a jego zniszczenie doprowadziło do zniszczenia tego, co jeszcze z tej biblioteki mogło było się ostać. Dokonały tego chrześcijańskie bojówki. Chrześcijańskie bojówki. Chrześcijanie, dokładnie jak później faszyści, zastraszali ludzi, którzy jeszcze się nie ochrzcili. Dokonywali łapanek, pobić, grabieży. Zmuszali intelektualistów tamtego świata i pisarzy do publicznego palenia książek, nie tylko religijnych, także literatury pięknej, poezji, rozpraw prawnych i filozoficznych. Ogłaszano, że tego i tego dnia obywatele mają się stawić na rynku miejskim, by spalić własne książki, a kto nie przyszedł, ryzykował, że zostanie dojechany we własnym domu. Teraz miała obowiązywać tylko jedna książka i koniec. Dobry chrześcijanin nie musiał wiele wiedzieć, oprócz tego, komu służy. A służył biskupowi, no i oczywiście Chrystusowi, czyli jedynej prawdzie. Po Teofilu w Aleksandrii władzę przejął biskup Cyryl, zwyczajny bandyta, który nakazywał swoim bojówkarzom rewizję domów w poszukiwaniu książek. Ten prostak, nie bójmy się tego słowa, w sutannie szczerze nienawidził Hypatii, która przewyższała go sławą, szacunkiem i wykształceniem. Oprócz tego, że była mądra, była jeszcze niezależna i niezamężna, żeby nie służyć mężczyźnie. No i oczywiście była kobietą. Pewnego marcowego dnia roku 415 Hypatia wyszła z domu na spacer, żeby odbyć swoją codzienną przejażdżkę po ukochanym mieście. Jak pisze Katarzyna Niksej w swoim eseju Nieustraszeni, drogę zatarasowała jej rzesza wyznawców chrześcijańskiego Boga. Została wyciągnięta ze swojej dorożki, pojmana przez chrześcijańskich bojowników i zawleczona do chrześcijańskiego kościoła. Odarto ją tam z szat, a następnie odarto ze skóry przy pomocy kawałka drewnianej skorupy na oczach gawiedzi.
Zanim umarła, wyłupiono jej oczy. I taka jest prawda o początkach chrześcijaństwa w Europie. Warto się o tym dowiadywać. Warto budzić w sobie oburzenie na to, co chrześcijanie zrobili z Antykiem, a później co zrobili z polskimi Słowianami, co zrobili z Amerykanami rdzennymi, co zrobili z Afrykanami i generalnie ze wszystkimi, gdzie tylko chrześcijaństwo dotarło. Dziękuję. Ja się nazywam Rafał Betlejewski. Polecam moje książki, które można kupić na stronie rafałbetlejewski.pl.